I tutaj nagle 18 maja pojawił się taki projekt poselski dotyczący ustawy Prawo oświatowe, ustawy, przepraszam, Karta Nauczyciela, ustawy o instytucjach badawczych, Prawo oświatowe i niektórych innych ustaw, w tym między innymi zmiany ustawy Prawa o szkolnictwie wyższej i nauce. Proszę powiedzieć, jak Państwo oceniacie taki sposób uregulowania tych istotnych przecież, nie tylko dla uczelni medycznych, ale też i innych uczelni, które podejmą się tych nowych zadań, a także przyszłych lekarzy, taki sposób uregulowania?
Ja powiem tak, my jako 16 uczelni, które są stowarzyszone w Konferencji Rektorów Akademickich Uczelni Medycznych, czujemy się bardzo odpowiedzialni za system kształcenia w zawodach lekarskich w Polsce, a w szczególności jeśli chodzi o kształcenie lekarzy. Bardzo długo, można powiedzieć, kształcenie lekarzy było prowadzone wyłącznie na uczelniach tak zwanych medycznych i na kilku uniwersytetach, które posiadały collegia medica, czyli tych uczelniach, które są stowarzyszone w KRAUM, uczelniach, które w ogromnej większości prowadzą również duże, wielospecjalistyczne szpitale kliniczne od kilkudziesięciu, a niektóre nawet od kilkuset lat prowadzą badania w zakresie nauk medycznych bądź nauk o zdrowiu, no i prowadzą dydaktykę. Przez bardzo wiele lat te uczelnie tworzyły to środowisko kształcenia medyków. Polskie systemy również w oparciu o dorobek tych uczelni uzyskały akredytacje międzynarodowe dla kształcenia chociażby lekarzy w Polsce. Dlatego wobec tego, co się jakby dzieje na przestrzeni ostatnich lat, czyli pojawiania się nowych uczelni, uczelni niemedycznych zwłaszcza, poprzednia nowelizacja ustawy wprowadziła również możliwość kształcenia lekarzy w szkołach zawodowych, co również budziło nas pewien niepokój i obawę. Czując się odpowiedzialni za to, właśnie zorganizowaliśmy ten kongres we Wrocławiu, kongres poświęcony dydaktyce, ponieważ uważamy, że trzeba rozmawiać o tym, jak będziemy kształcić medyków w kraju. Wszyscy rozumiemy, że potrzebujemy kształcić więcej, ale też wszyscy zgadzamy się z tym, że to więcej nie może oznaczać gorzej.
A nawet właściwie powinniśmy kształcić coraz lepiej, no bo dzisiejsze czasy niosą nowe wyzwania, zmieniają się pacjenci, zmienia się epidemiologia, zmienia się otoczenie, wiedza medyczna rozwija się w ogromnym tempie. Rzeczy, które były ważne 10 lat temu, dzisiaj już mogą być zupełnie nieaktualne albo mniej ważne. Czyli jest to nauczanie medyczne jest bardzo złożonym procesem. Stąd ten kongres, stąd również w czasie kongresu trwały prace nad przygotowaniem rekomendacji nas, 16 uczelni, które są najbardziej doświadczone w kształceniu medycznym, jak to kształcenie medyczne powinno wyglądać, powinno przebiegać, kto powinien uczyć, osoby o jakich kwalifikacjach, czego powinniśmy uczyć, że to powinna być wiedza medyczna aktualna, oparta o badania naukowe i że to nauczanie powinno odbywać się w wielospecjalistycznych szpitalach, najlepiej klinicznych, tam gdzie również istnieje możliwość prowadzenia badań, gdzie studenci mogą uczestniczyć bezpośrednio w badaniach chociażby klinicznych, gdzie działają koła naukowe, gdzie tworzy się nauka, która później wchodzi do praktyki klinicznej. Dużym zaskoczeniem dla nas jest ten projekt poselski, który jeszcze bardziej liberalizuje możliwość tworzenia kierunków lekarskich na uczelniach. Właściwie te propozycje sprowadzają się do tego, że na każdej uczelni można uruchomić kierunek lekarski, nawet jeżeli się wcześniej nie kształciło tam na żadnym kierunku medycznym, nawet jeśli nie prowadzi się tam badań w obszarze nauk medycznych czy nauk o zdrowiu, wystarczy zgromadzić 12 potencjalnych nauczycieli akademickich, którzy zadeklarują prowadzenie badań naukowych w obszarze nauk medycznych bądź nauk o zdrowiu. Trzeba pamiętać również o tym, że nauki o zdrowiu to również kultura fizyczna, tak?
Panie profesorze,
Czyli można sobie wyobrazić, że będziemy mieli 12 profesorów z kultury fizycznej i oni mogą otworzyć, uruchomić kierunek lekarski.
Panie profesorze, właśnie w odpowiedzi na ten projekt ustawy państwo jako Konferencja Rektorów Akademickich Uczelni Medycznych wystosowała swoją uchwałę. I chciałabym, tu już pan troszeczkę powiedział o tym, co budzi państwa taki wielki sprzeciw, ale proszę powiedzieć, jak ta liberalizacja tych przepisów, które tutaj zostały zawarte, może wpłynąć na ten poziom kształcenia przyszłych kadr?
No przede wszystkim te przepisy nie dają gwarancji ani, że kadra, która będzie kształcić, będzie kadrą zapewniającą odpowiednią jakość kształcenia, że czy ta kadra będzie rzeczywiście posiadała odpowiednie specjalizacje konieczne do kształcenia w różnych specjalnościach medycznych. Nie ma żadnej gwarancji, że będzie się to odbywało w odpowiednim środowisku klinicznym. Uważamy, że jest to po prostu zbyt duże ryzyko dla systemu, tak? Dla pacjentów w przyszłości. Ja powiem tak, że ja z dużym niepokojem też słucham takich głosów, że kształcenie gdzieś lekarzy w mniejszych miejscowościach, lekarzy, którzy może trochę mniej będą otwarci na świat, będzie powodem, że mniej chętnie te osoby będą wyjeżdżać za granicę albo mniej chętnie będą chciały pracować w dużych miastach, wielospecjalistycznych, wysokospecjalistycznych szpitalach i chętniej będą podejmować pracę tam, gdzie dzisiaj lekarzy brakuje najbardziej, czyli w szpitalach powiatowych, w małych miejscowościach. No, ja nie wiem, czy to jest dobra droga. Myślę, że zarówno pacjenci w małych miejscowościach, jak i w dużych miejscowościach powinni mieć dostęp do odpowiednio wykwalifikowanej kadry medycznej. I to chyba nie jest, nie tędy droga.
A jakie państwo widzicie rozwiązanie, proponujecie? Ponieważ tutaj w tym projekcie no, największe kontrowersje budzi to, że te uczelnie nie będą akredytowane, tak? Zgłosimy tych 12 pracowników i już sobie otworzymy. Więc jaką tu państwo drogę proponujecie? Jak to rozwiązać, żeby można było zwiększyć ilość kształconych przyszłych lekarzy, a jednak zachować te standardy?
Ja uważam, że mamy pewne wypracowane praktyki. Na przestrzeni ostatnich kilkunastu lat były uruchamiane kierunki lekarskie, chociażby w Olsztynie na Uniwersytecie Warmińsko-Mazurskim. Był uruchamiany również kierunek lekarski na Uniwersytecie Zielonogórskim, również w uczelniach prywatnych, takich jak na przykład uczelnia Łazarskiego. I tam uruchamiano te kierunki lekarskie zgodnie z obowiązującymi przepisami, standardami, przy pozytywnej opinii Polskiej Komisji Akredytacyjnej, która czuwa nad jakością kształcenia w Polsce. W tej chwili jesteśmy w sytuacji, gdzie uruchamiane są kierunki lekarskie przy negatywnej opinii Polskiej Komisji Akredytacyjnej. Także no, nie jest to trudno zrozumieć decyzję o uruchomieniu kierunku lekarskiego przy negatywnej opinii Polskiej Komisji Akredytacyjnej. Ja myślę, że właściwym środowiskiem do kształcenia lekarzy jest środowisko akademickie. Z pewnością trzeba poszukiwać nowych uczelni, które mogłyby podjąć się tego zadania, ale należy je wybierać starannie, myśląc właśnie o tym środowisku akademickim, o środowisku, w którym prowadzi się badania naukowe, o środowisku, gdzie jest dostępna wysokospecjalistyczna baza szpitalna, która mogłaby potencjalnie stać się szpitalem klinicznym, czyli szpitalem, który mógłby wejść w posiadanie uczelni, bo to jest bardzo ważne. To jest ważne dla dydaktyki, to jest ważne dla możliwości prowadzenia efektywnych badań naukowych, badań klinicznych, żeby uczelnia dysponowała szpitalem klinicznym, czyli szpitalem, dla którego priorytetem nie tylko jest najlepsza opieka nad pacjentem, ale również równie ważnym priorytetem jest dydaktyka i prowadzenie badań naukowych służących rozwojowi wiedzy medycznej. Bez szpitala klinicznego, czyli bez tego podstawowego narzędzia, którym posługuje się każda uczelnia medyczna, trudno jest mówić o prawdziwej, w pełni wartościowej uczelni medycznej, a zwłaszcza kierunku lekarskim. Także ja myślę, że tutaj oczekiwałbym od rządzących po prostu wybrania, świadomego wybrania być może kilku takich uczelni, które mają potencjał, skierowania znaczących środków w te miejsca i takiego, bym powiedział, rozważnego, planowego uruchamiania kształcenia medycznego, tak jak to miało miejsce w Olsztynie, tak jak to miało miejsce w Zielonej Górze. I dzisiaj wiemy, że to są ośrodki, które kształcą W pełni efektywnie, zgodnie z wszelkimi standardami, realizując wytyczne dyrektywy unijnej. Nikt nie ma żadnych wątpliwości.
Panie profesorze, te zmiany, które tak się szybko w ostatnim czasie mogą zadziać, nie budzą tylko niepokoju waszego, rektorów, ale także samorządu lekarskiego. W odpowiedzi na ten projekt Naczelna Izba Lekarska opublikowała swoją ankietę, w której właśnie zwraca się do państwa, do rektorów, o to, żebyście państwo ocenili, jak wygląda w tej chwili ten poziom kształcenia. Proszę powiedzieć, czy pan będzie rekomendował rektorom, żeby pochylili się nad tą ankietą, żeby wyrazili swoją opinię?
My jako KRAUM dokonujemy corocznej oceny jakości kształcenia na naszych kierunkach lekarskich. Od wielu lat w KRAUM-ie działa Komisja Jakości Kształcenia na kierunku lekarskim. Ta komisja bardzo dokładnie monitoruje program kształcenia, sposób kształcenia, wizytuje każdą uczelnię co roku, dokonuje również oceny bazy dydaktycznej, bazy klinicznej i później raporty z tych ocen są omawiane na spotkaniach nas rektorów. Czyli mamy taką jakby my wzajemnie poddajemy się wewnętrznej kontroli po to, żebyśmy wiedzieli, że rzeczywiście kształcimy dobrze, że inne uczelnie kraumowskie też dbają o jakość kształcenia, też po to, żeby wymieniać się dobrymi praktykami, bo dzięki temu też istnieje możliwość podpatrzenia, co w jakiś sposób ciekawy albo innowacyjny jest robione na jednej z naszych uczelni i później inne z tych uczelni korzystają z tych doświadczeń. Także my mamy opracowany taki wewnętrzny, bardzo dobrze działający system oceny kształcenia wewnątrz KRAUM-u. Nic nie stoi na przeszkodzie, że gdyby inne uczelnie, te nowe uczelnie chciały skorzystać z naszego systemu, jesteśmy do dyspozycji. Natomiast no, nam jest trudno oceniać inne uczelnie bez współpracy z tymi uczelniami, bo to się nie da, tak? To musi być otwartość takiej uczelni, żeby poddać się takiej ocenie, weryfikacji.
Rozumiem. Panie profesorze, ostatnie pytanie. Jest już Państwa uchwała dotycząca właśnie tego projektu. Tutaj, jak wiemy, samorząd lekarski też stara się w jakiś sposób wpłynąć na to, żeby ten poziom kształcenia przyszłych lekarzy był zachowany. Proszę powiedzieć, co dalej? Macie jakieś plany, jakieś działania zamierzacie podjąć?
No, poza apelowaniem do rządzących i do parlamentu mamy trochę ręce związane, tak? Mogę też powiedzieć, że kwestia kształcenia na kierunkach lekarskich, kształcenia medycznego też była przedmiotem debaty podczas zgromadzenia KRASP-u w zeszłym tygodniu. To budzi bardzo wiele właśnie kontrowersji i niepokoju w środowisku akademickim. No, ja się boję, że wiele tych projektów może zakończyć się niepowodzeniem, bo okaże się, że nie uda się skompletować odpowiedniej kadry medycznej, klinicznej, nie będzie się w stanie zapewnić odpowiedniej bazy, czy laboratoryjnej, czy prosektoryjnej, czy klinicznej. No i wtedy w najtrudniejszej sytuacji znajdą się studenci, którzy będą no, musieli gdzieś kontynuować swoją naukę. Także w momencie, kiedy już dzisiaj chyba 29 uczelni kształci lekarzy w Polsce, z czego 15 to uczelnie kraumowskie, czyli mamy, można powiedzieć, drugie tyle uczelni niekraumowskich, które kształcą lekarzy. No,
Czy wystarczyłoby te 29? To jest dużo uczelni, tylko na przykład, nie wiem, zwiększyć limity.
też mi się tak wydaje. No oczywiście, przede wszystkim należy dbać o, w momencie, kiedy inicjujemy kształcenie w jakimś miejscu, trzeba pamiętać, że to miejsce będzie wymagało przez wiele lat istotnych nakładów inwestycyjnych i istotnych nakładów potencjał ludzki. Bo przecież no, trzeba no, ściągnąć ludzi, nauczycieli akademickich. Właściwie trudno jest mi sobie wyobrazić, żeby gdzieś tam na miejscu, zwłaszcza w jakiejś małej miejscowości, była do dyspozycji pełna kadra taka akademicka, medyczna, czyli trzeba też no, zachęcić ludzi do przeprowadzenia się, do osiedlenia się i podjęcia pracy w nowej jednostce. To jest ogromne wyzwanie, zwłaszcza dzisiaj, kiedy w szczególności, bym powiedział, medycy jako tacy są trudno dostępni na rynku pracy, bo my jako uczelnie medyczne niejednokrotnie mamy problem z utrzymaniem naszej kadry dydaktycznej, ponieważ wynagrodzenia na rynku usług medycznych są tak wysokie, że trudno jest konkurować wynagrodzeniem nauczyciela akademickiego z tymi wynagrodzeniami, które oferuje rynek pracownikom medycznym dzisiaj. To jest bardzo trudne, to jest naprawdę bardzo trudne i to też budzi dodatkowy niepokój nas rektorów, bo z jednej strony spodziewamy się, że w jakiś sposób może być wysysana kadra akademicka z dzisiaj funkcjonujących uczelni. I moim zdaniem pod dużym te przedsięwzięcia nowych kierunków lekarskich to są przedsięwzięcia wysokiego ryzyka i mogą zakończyć się niepowodzeniem, także my też możemy się spodziewać, że gdzieś tam w przyszłości być może będziemy musieli przyjąć tych studentów z tych uczelni, które no, nie podołają temu zadaniu i będzie trzeba tych studentów przejąć i kształcić dalej, no, zapewne u nas.